Zaczynamy tak. Blimek. Blimek zrobił film o wysyłaniu naszych danych gdzieś. Nie wiem, o co chodzi, ale chętnie się dowiem.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj nie o Linuxie, ale trochę o kontroli ruchu w sieci, w waszej sieci, w tym, co do was przychodzi na wasz komputer i co z niego wychodzi. Obiecuję, następny film będzie o Linuxie, więc się nie martwcie. Dobra, mamy końcówkę 2025 roku. Jak poznać, że wasze PC wysyła dane gdzieś tam w świat? Film nagrywany jest na komputerze z Windows 10 ze wszystkimi najnowszymi aktualizacjami. Za jakiś czas zrobimy to
Okej. Czyli taki okej, Windows 10, dobra, bo to nie jest 11. No ale dobra, no ale to wciąż jakby jest aktualny system jeszcze, do kiedy? Dzisiaj jest 7 października, jeszcze tydzień Windows 10 będzie aktualny, powiedzmy.
samo na kompie z Linuxem.
Party.
Jak poznać, że wasz komputer wysyła dane w świat? Jak sprawdzić, czy jakiś program cię szpieguje? Jakie trackery ładują się wraz ze stroną internetową? Do tego celu użyjemy bardzo prostego programu dostępnego dla wszystkich, którego sam od jakiegoś czasu zacząłem używać. Mowa tutaj o Fiddlerze. Fiddler to narzędzie na pewno się Wam przyda, zwłaszcza teraz, gdy mamy w obiegu coraz więcej złośliwego oprogramowania kradnącego informacje. Programy, które podstępnie
No, to jest w ogóle <clears throat> fascynujące, słuchajcie, jak bardzo jakby nasze dane czy informacje o nas zrobiły się walutą, nie? Cieszymy się, że tyle serwisów jest za darmo i tak dalej, czy AI, i tak, czy na przykład mediów społecznościowych. One po prostu biorą informacje o nas.
działają gdzieś w tle i możecie o nich nawet nie wiedzieć. Backdoory, które działają w Twoim systemie, o których możesz nie wiedzieć, albo jakiś botnet, do którego możesz niechcący zostać podpięty. Od tego mamy na przykład oprogramowanie takie jak ten Fiddler, którego za chwilę będę pokazywał, żeby takie rzeczy sprawdzić. Ściągamy Fiddlera Classic, bo ta nowsza wersja zdaje się działa w chmurze, trzeba tam do tego się logować
O nie, rzeczy, które działają w chmurze i trzeba się do nich logować, to jest moje nemezis.
i tego byśmy nie chcieli. Więc ściągamy sobie tego Fiddlerka Classic, o na przykład tutaj. Odpalam sobie go i widzicie od razu, jak otwieram stronę w Firefoxie, to w tle już
All my homies hate cloud. Nie, chmurowe rozwiązania masakra. Właśnie, kurczę, za jakiś czas, jak będę miał trochę więcej luzu w życiu, trochę przytulę pieniądza więcej, trochę dopnę pewne projekty, to będę musiał usiąść i zbudować jakąś swoją infrastrukturę domową właśnie, żeby troszeczkę z chmury zrezygnować, nie? Dokształcić się w tym kierunku i to mogą być w ogóle spoko tematy, nie?
widać wszystkie hosty, z którymi łączy się nasz komputer.
Okej.
Zobaczcie, jak wielka ilość telemetrii jest w tej chwili przesyłana z naszego komputera w tle, gdzieś tam w tym przypadku do Mozilli. Niektóre programy, które uruchamiacie,
Czyli to Firefox ma tyle telemetrii, okej. Ja korzystam z Firefoxa.
zbierają telemetrię i ją wysyłają. I możemy im się przyjrzeć właśnie tutaj.
Tu widzimy telemetrię związaną z aktualizacjami systemu na przykład. Jest tego od
Ale widzicie, Firefox jest open source teoretycznie, a zobaczcie, że telemetrii też dużo zgarnia.
groma masa. A co się stanie, jak odpalimy
Poza Fiddlerem jest jeszcze takie fajne narzędzie jak Glasswire. Ciekawie pokazuje szczegóły o tym, co się dzieje w ruchu sieciowym. O, mocne.
Firefoxa? Zobaczcie, mamy dane telemetryczne wysyłane do Mozilli. Trochę ma to sens, bo to przeglądarka to musi połączyć się z internetem, ale czy faktycznie potrzebuje tyle procesów telemetrii w tle? No nie, nie do końca. I to właśnie na przykład dzięki Fiddlerowi możemy rozpoznać i wyłączyć przynajmniej w tym
Ale można to wyłączyć tym Fiddlerem, jakby zablokować to?
przypadku kilka z nich. Ta telemetria tutaj w Firefoxie dzieje się tak dlatego, że używamy Firefoxa i jego ustawień domyślnych. Więc jeśli wejdziemy w ustawienia Firefoxa i powyłączamy te głupoty, wejdziemy na przykład w zakładkę prywatność i bezpieczeństwo, to można przejść do tych danych zbieranych przez program Firefox i wszystko to badziewie odhaczyć.
No i szacunek, ej. No i, ale widzicie, odhaczasz i już. Znaczy inaczej, no.
Standardowo
Fajnie jakby domyślnie było odhaczone, no ale z drugiej strony no nie można mieć wszystkiego, no. To też jest ugotowanie trochę żaby, że ja się cieszę, że mogę sobie odhaczyć w Firefoxie, a powinienem w ogóle dopiero musieć zaznaczyć, żeby... No wiecie.
mamy zaznaczone wysyłanie danych technicznych o interakcjach do Mozilli. Dalej mamy personalizowanie rozszerzeń, czyli Mozilla grzebie nam w rozszerzeniach. I tu kolejna ciekawostka. Zezwalamy na instalowanie i przeprowadzanie na sobie badań. Tutaj to też zaraz będziemy odhaczać. Oraz pozwalamy na wysyłanie codziennego sygnału o używaniu Firefoxa do Mozilli. Widzicie, ile tego jest w potencjalnie bezpiecznej i nieśledzącej nas przeglądarce. Oczywiście powyłączam to, bo nie życzę sobie, by ktoś na mnie przeprowadzał badania,
Nie życzę sobie.
zwłaszcza za darmo. Daliby chociaż z 50 zł na miesiąc, to od razu by się inaczej z nimi gadało.
<laughs> No ale z drugiej strony, no przeglądarka jest darmowa, no i to jest właśnie ten koszt. Widzicie? Kurde, a teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że jest przeglądarka, która kosztuje 3 dychy i daje jakby full zero telemetrii, jest dopracowana, naprawdę dobra. Kupilibyście? Ja bym kupił. Znaczy ja naprawdę, ja jestem gotów płacić za software. Najlepiej jednorazowo, nie w abonamencie. Jednorazowo zapłacić za software. Być może, nie wiem, za 2 lata wychodzi nowa wersja tego software'u, to ten. Szkoda kasy. No widzisz, ale schiza, ale to... Ja nie lubię takiego gadania, szkoda kasy, bo musimy, kurczę, zrozumieć jedną bardzo ważną rzecz. Bo Ludzie to są straszni cebulacy. W sensie takim, że wam się wydaje, że pewne rzeczy powinny być za darmo. Nie, ja uważam, że nic nie powinno być za darmo. Wszystko powinno być płatne, ale wszystko jednocześnie powinno być do bólu uczciwe. Rozumiesz? To znaczy, ja jestem gotów zapłacić za Affinity, nie? Jestem gotów na przykład zapłacić za Affinity jako narzędzie, które jakby kupuję sobie Affinity Photo, mogę edytować sobie obrazy, jak w Photoshopie, ale bez abonamentu, oni mi dostarczają te oprogramowanie i tyle. Nie zbiera, znaczy nie wiem, czy Affinity zbiera telemetrię, ale generalnie wiesz. Tak samo kupiłem program do montażu, kupiłem program do tworzenia muzyki. Raz wydałem na to sporo pieniędzy, znaczy sporo, no 1200 chyba za Final Cut'a, 900 chyba za Logica, ale kupiłem ten program te 5 lat temu i z niego korzystam. Rozumiesz? I nie płacę żadnego abonamentu, nie płacę nic w ogóle przy Final Cutie i przy Logicu, nie płacę za update'y. Ale to jest okej. Dla mnie to jest okej, że ja zapłaciłem za coś i to mam. Nie miałbym nic przeciwko, jeżeli zostałaby dowieziona naprawdę zajebista przeglądarka, żebym wydał pieniądze. Tak samo na przykład mam YouTube Premium i ja jestem bardzo zadowolony, uważam, że akurat YouTube Premium jest bardzo uczciwą subskrypcją. Jeżeli chodzi o subskrypcję jakiekolwiek, to YouTube Premium jest bardzo uczciwe, dlatego że płacisz, nie dość, że jakby płacisz pieniądze, nie wiem ile kosztuje teraz, nawet nie, 3 dychy, coś takiego. Płacisz 3 dychy, nie masz żadnych reklam na YouTubie, możesz odtwarzać sobie w tle na telefonie, nie masz żadnych reklam na telewizorze, wiesz, na Android TV i tak dalej. To w dodatku twórcy, których oglądasz, na przykład tutaj Blimek, ponieważ ja mam YouTube Premium, dostaje większy hajs niż dostałby za obejrzenie reklam przeze mnie. Nie ludzie, tylko Polacy, nie ogólnie ludzie, nie? I już jeszcze pomijam, że jak kupujesz YouTube Premium, to jeszcze masz YouTube Music, więc możesz sobie zrezygnować ze Spotify'a i tak dalej. Dla mnie turbo fair deal, jeżeli o to chodzi. I to jest jedna z niewielu subskrypcji, gdzie uważam, że naprawdę to jest okej, nie? YouTube Premium jest uczciwe tylko dlatego, że Google zaśmieciło go na maksa i ludzie tłumaczą sobie, że warto. Co to znaczy, Zielarz? Dlatego, że ja YouTube Premium mam odkąd się pojawiło. Jak tylko pojawiło się YouTube Premium, ja kupiłem tę subskrypcję. Nie wiem, kiedy to było, z 6 lat temu, 7, od razu, bach, czy nawet 8. Bach, kupuję, w ogóle bez dyskusji. Dlatego, że ja zanim się pojawił YouTube Premium, jako youtuber jakiś tam, to było dawno w liceum czy w gimnazjum, no ale robiłem tego YouTube'a, ponieważ chciałem być też uczciwy, ja nigdy nie miałem adblocka na YouTubie. Nigdy. Dlatego, że uważam, że to jest uczciwe, że ja oglądam te reklamy ludziom, że oni sobie na tym zarabiają, nie?
To teraz wejdź w jakąś większą grupę ludzi i powiedz o YouTube Premium. Zaraz będą w ciebie wrzucać, że adblocka masz za darmo. No tak, Katie, jakby tak, a potem będą mówić, że a, bo za dużo reklam jest na YouTubie. No słuchajcie, ale wiecie, bo to nie jest tak, że YouTube to jest jakieś prawo człowieka, nie? To nie jest tak, że YouTube to jest prawo człowieka. Ja wiem, że Google jest złą korporacją i że ogólnie działania korporacji nie są okej. Natomiast sam YouTube to nie jest prawo człowieka. Jakby tam to, jakby to musi zarabiać, tak? Tam stoją serwery, ogólnie streaming wideo jest drogi, jakby przepustowość tego wszystkiego. YouTube działa w ogóle świetnie w porównaniu z jakimiś tam, znaczy nie wiem, no jest jeszcze jakiś Vimeo czy coś i to tam, tylko że to jest dużo mniejsza skala i inne zastosowanie, nie? Natomiast uważam, że YouTube jest fajną platformą, ma swoje bolączki, ale jest w ogóle w świecie mediów społecznościowych i tak dalej, to jest topka. Kupiłeś dlatego, że było... Nie, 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 jakby wtedy nie było reklamy nawet dużo. Nie było zielarz wtedy dużo reklam. Wtedy nie było, mi te reklamy wtedy nie przeszkadzały, ale kupiłem, no bo mówię, fajnie, nie będę miał reklam, nie? Ale wtedy nie było, no to nie było tak, że te reklamy, teraz faktycznie tych reklam jest dużo, nie? Ale pamiętajcie, że na przykład reklamy też ustawiają twórcy. To ja mam wpływ na to, ile reklam się na moich filmach pojawia. Co prawda ja to ustawiam tam domyślnie, jak jest. Na przykład jest też w ogóle tak, że jak dasz więcej reklam na swój film, to twój film będzie miał lepsze zasięgi. Bo YouTube będzie go bardziej pokazywał, bo ty się zdecydowałeś, że będziesz wyświetlał więcej reklam, ty więcej zarobisz, YouTube więcej zarobisz i tak się robi deal, nie? Premium jest naprawdę okej. Dlatego mnie zawsze rozwala, jak ludzie się prują o YouTube Premium, nie? Kurde, ostatnie, z czego bym zrezygnował z subskrypcji, to YouTube Premium, nie? Ostatnie. No tak, YouTube ma totalny monopol, nie mają konkurencji, to prawda, Johnson, to jest prawda, Johnson, ale to nie zmienia faktu, że i tak uważam, że robią w porównaniu do standardów rynkowych i tak robią bardzo fajną robotę, nie?
A tak, niech się walą. Powyłączam to wszystko i
Jedyny minus tego jest taki, że oni bardzo prawdopodobne, że za jakiś czas po prostu podbiją cenę, nie? Tego YouTube Premium, bo będą monopolistami.
sprawdzę, czy faktycznie zadziała, czy to tylko tak na pokaz.
Już to chyba zrobili. Będą podbijać.
Fiddler zaraz nam to pokaże. Wyłączam, odhaczam te rzeczy, wyłączam przeglądarkę, odpalam Fiddlera, daję Ctrl X w tym oknie, żeby wyczyścić logi tego programu i włączam ponownie Firefoxa. Patrzcie, faktycznie to wyłączenie działa. Odpalam nowe karty i nic, nic z telemetrii.
A tam jakiś ads Mozilla Org jest.
Dobra, a włączę to jeszcze raz. Nowy Fiddler, nowy Firefox i ciach. Requesty telemetrii na dzień dobry. Oczywiście mamy tu przypadek oprogramowania, które jest uczciwe dla użytkownika i działa zgodnie z przeznaczeniem i jasno informuje o połączeniach, które tworzy.
To jest fajne, no. Najbardziej przydaje się YouTube Premium w samochodzie, jak słuchasz przez YouTube na komputerze. W samochodzie i na telewizorze też, wiesz? Ja bardzo jakby dużo oglądam, znaczy teraz nie, ale kiedyś dużo oglądałem YouTube'a na telewizorze, na Android TV i tam też jakby to jest super. YouTube robi wszystkie możliwe ruchy, żeby Co sądzisz o obejściach YouTube Premium typu płacenie mniej na region Ukraina, Turcja? Ja mam rodzinną subskrypcję na polskie i płacę grosze. Spoko, wiesz, tam.
Powiem ci tak, no Google nie zbiednieje, nie?
I po co je tworzy. Co nie do końca sprawdza się przy innych firmach i oprogramowaniu innych firm, ale dzięki właśnie takim toolsom jak Fiddler możemy to sprawdzić i ograniczyć takie praktyki. Dobra, a zobaczmy jakąś aplikację Microsoftu, na przykład defragmentator dysków, czy ten optymalizator dysków, jak to się nazywa. Odpalam go lokalnie na kompie i ten defragmentator, optymalizator dysków, co robi? Ano Fiddler pokazuje nam, że wysyła requesta po sieci do Microsoftu. Wejdźmy sobie po prawej stronie w nagłówek, to dowiemy się, jakie
Defragmentator dysku?
dane zostały wysłane. Wysłali nam Smart Screen Check, czyli wysyła hasze plików, które Microsoft identyfikuje jako złośliwe albo niezłośliwe. W tym wypadku oczywiście niezłośliwe, ale z drugiej strony oznacza to też, że każdy plik, jaki uruchomicie, leci do Microsoftu i Microsoft otrzymuje dane o każdym pliku uruchomionym na Twoim komputerze.
Chore gówno, nie? I wiesz, i ludzie nie mają, znaczy... No chore gówno, no po prostu, chore gówno.
Każdy plik, który uruchamiasz, jego hash, jego nazwa, wszystko leci do Microsoftu. Można to ograniczyć.
<laughs> Czyli McAllier mówił prawdę, widzicie? Wam się oczy otworzą, jak jemu się zamkną.
Jeśli tego nie chcemy, to musimy wejść w ustawienia i wyłączyć opcję Smart Screen. Wyłączamy to w zabezpieczeniach Windows, dalej kontrola aplikacji i przeglądarki i dalej ochrona oparta na reputacji i znajdujemy tu sprawdź aplikacje i pliki i Smart Screen dla Edge. Wyłączamy obydwie opcje, odpalamy Fiddlera, odpalam sprawdzanie optymalizacji dysków i cyk, nie ma żadnych głupot wysyłanych do Microsoftu.
<laughs> I dalej telemetria. A, uff.
Więc jeśli zależy Wam na prywatności i na tym, żeby nic nie było wysyłane w świat, warto przyjrzeć się takim programikom jak Fiddler na Windowsach.
To nie używajcie Windowsa.
Powtórzę, na Linuxie użyjemy w kolejnych filmach innego programu
A, dobra, czyli na Linuxie ten film, znaczy w następnym filmie będzie Linux, bo byłem ciekaw, jakby jak to wygląda na Linuxie.
do tego celu. Warto sobie taki programik zainstalować, wskoczyć co jakiś czas i sprawdzać, co jest wysyłane i gdzie. I tak jak widzieliście, nie używaliśmy żadnych zewnętrznych programów z internetu, używaliśmy wbudowanego w Windows narzędzia do optymalizacji dysków. Microsoft ciągle wysyła do macierzy hasze, by sprawdzać, co tam Kowalski odpala na tym swoim kompie. Jak trochę posiedzicie z takimi programami, to na pewno zdziwicie się, ile programów na waszym komputerze łączy się aktywnie przez internet i wysyła wasze dane w świat. Na szczęście dużo prywatności można odzyskać, czy to zmieniając w Firefoxie opcje, tak jak to widzieliśmy wcześniej, czy to w Windowsie przez również zmianę ustawień.
Ale zobaczcie, ile rzeczy musicie, o ilu rzeczach musicie pamiętać, jak bardzo pilnować tego, żeby tych wszystkich opcji wyłączać. To też jest ciekawy w ogóle motyw.
Czy chociażby używając aplikacji do blokowania tego wszystkiego. Najtrudniejszym jest chyba zawsze ta weryfikacja, bo trzeba to wszystko samemu sprawdzać i
No właśnie. Ale taka apka pomaga, nie? Że odpalasz sobie tego Fiddlera i on ci wszystko sprawdza i sobie możesz przejrzeć i powyłączać, nie? No bo bez tej apki pilnowanie każdego programu, którego używasz, żeby to, wiesz... Znaczy na Linuxie pewnie też ta telemetria się pojawia, nie? Jestem ciekaw, w następnym odcinku jak Blimek to wrzuci, to pewnie sobie na swoim Linuxie to poobczajam.
co jakiś czas weryfikować, oczywiście jak wam zależy na prywatności. I ta weryfikacja może być właśnie najtrudniejsza. I teraz wyobraźcie sobie uruchomienie kilku aplikacji na Windowsie, jakichś Microsoftowych, takich podstawowych, jakiś zegar, właśnie jakieś defragmentacje, jakieś inne rzeczy i do tego jakieś aplikacje innych zewnętrznych firm.
Pozdro świat Linuxa.
To wszystko działa w tle. Niech jeszcze do tego to wszystko albo co piąta z tych aplikacji zacznie się aktualizować. To
Dlatego te konta, znaczy dlaczego te komputery zaczynają tak zamulać? Bo to oprogramowanie coraz więcej telemetrii w tle odpala.
zobaczcie, jak to zamuli was system, jak to na niego wpłynie. Zachęcam was do kontrolowania waszego ruchu sieciowego i sprawdzania, co w tym tle jest i gdzie to się wysyła.
All hail Linux, takie Ubuntu ma telemetrię, ale podobno da się wyłączyć. W takiej KDE Plazmie jako środowisko graficzne możesz włączyć sobie opcjonalnie telemetrię, jak chcesz pomóc devom, ale no domyślnie jest wyłączona. No właśnie fajnie, jak ta telemetria jest domyślnie wyłączona, albo chociaż dają ci, wiesz, jak instalujesz czy jak konfigurujesz, masz pytanie. Siema, słuchaj, chcesz wysyłać tam jakieś telemetrię, to będziemy lepsi dzięki temu. Jak lubisz taki team, to ja nie widzę nic przeciwko, żeby w ogóle się zgodzić na to, nie? Ale w momencie, kiedy to jest, wiesz, świadoma decyzja, świadoma zgoda.
Przy pomocy właśnie takich programów jak wskazany Fiddler. Zachęcam do eksperymentowania i sprawdzania, co tam u was w tle siedzi. Dajcie znać w komentarzach, jaka apka na waszym kompie gdzie co wysyła. Jak coś ciekawego zaobserwujecie.
Szacunek, fajne.
Dzięki za uwagę, zostawcie lajka, suba, komentarz, może donata, link macie pod filmem.
Pozdro, Blimek.
Nara.
Bardzo fajny filmik. Fajnie, że się o tym mówi, w sensie takim, że no, słuchajcie, powaga, nie? Jakby tutaj się dzieją rzeczy, które no nie powinny się dziać, nie? Wiesz, o co chodzi, że przeciętny użytkownik nie ma pojęcia i nie będzie miał pojęcia. My jesteśmy gdzieś tam w króliczej norze, ale <laughs> Bill Gates to demon. Panie Jezu, chroń nas przed Billem Gatesem. Ale coś w tym jest.